Cześć, jestem Kamil i dzisiaj będziemy prankować mojego kolegi brata. Będziemy go tak wyzywać, bo chciał mi zabrać dziewczynę, więc cześć.
Siema, siema.
I teraz... Do, dobra, dawaj go z grubej rury.
Czekaj, bo jestem w rundzie. Jak skończę rundę.
A, spoko. To widzimy się po przerwie.
Bo mi przerwa.
Przepraszam.
Co?
Przepraszam.
Wybaczam ci.
Y, a zagramy już coś?
Okej, ale nie, jak? Bo ty nie gra chyba.
No to nie wiem. Ale możemy sobie po chwili gadać?
Okej.
No okej, no to... Ja akurat filmik nagrywam, jak gram, no to. Ale dźwięk mam wyciszony, nie słychać mnie na tym, na, będzie na YouTubie.
Hmm.
Nie będzie da słychać, jak gadamy. A to tak naprawdę chcesz mi dziewczynę odbić?
Tak?
A za co?
Bo tak.
Ale nie, powiedz mi tylko za co.
Bo ona jest fajna.
A nie możesz sobie znaleźć takiej samej?
Jak?
Normalnie, zagadaj.
Nie ma takiej samej osi.
Ej, coś ci teraz mogę powiedzieć?
Prankuje jak ja. I co chciałeś? Co chcesz mi powiedzieć?
Kocham cię.
Geju.
<laughs> Żartuję. Spierdalaj, leszczu, na skutasiałe drzewo, kąp się w gnojówie.
Pierdalaj, małolacie jeden.
Dziewczyny mi nie odbierzesz, małolacie.
Pieprzaj. Pieprzaj.
Spieprzaj, leszczu, głupi mały. Śmierdzielu jeden.
Sam pieprzaj. Do robienia.
Świnio, ty mała, głupia. Wiesz, że ja to nagram, ja to nagram na YouTube, to wszystko będzie na YouTubie, jaki ty jesteś.
Nie. No dał nie.
Nie dał, nie wszystko jeszcze do tej pory nagrywam.